Zadanie z tematu praca i moc prądu elektrycznego. Przez przewodnik z miedzi o oporze właściwym 1,68 razy 10 do 8 ohm razy metr i promieniu przekroju 75 mm płynie prąd o natężeniu 20 A. Mamy obliczyć długość tego przewodnika, jeżeli w czasie jednej sekundy oddaje on do otoczenia 1075,2 Joule energii. Także mamy tutaj obliczyć długość tego przewodnika na podstawie danych z treści zadania. Widzimy tutaj, że mamy podany opór właściwy. Możemy skojarzyć taki wzór, bo to jest takie zadanie typowo na wzorach. Tutaj po prostu trzeba poprzekształcać wzory i wiedzieć, z jakie korzystać i właściwie to przede wszystkim na tym polega to zadanie akurat takie. Więc no jeżeli widzimy, że jest opór właściwy, no to możemy skojarzyć wzór, jaki to jest wzór z oporem właściwym. No to wzór z oporem właściwym to jest opór przewodnika, czy to jest opór właściwy razy długość przewodnika podzielić na pole przekroju poprzecznego. I w tym wzorze mamy też długość przewodnika, a to mamy właśnie policzyć, więc jest taka szansa, że możemy skorzystać z tego wzoru. No to z tego wzoru wyciągamy sobie długość tego przewodnika i patrzymy, czy wszystko mamy, żeby policzyć z tego wzoru długość tego przewodnika. No to jeżeli chodzi o opór, no to widzimy, że nie mamy oporu w danych. Nie mamy też pola przekroju poprzecznego, ale tutaj mamy do czynienia z przewodnikiem i mamy podany promień, więc tutaj za pole przekroju poprzecznego możemy po prostu postawić pi r kwadrat, ponieważ promień tego przewodnika jest podany. Więc za S damy pi r kwadrat, więc S będzie. Opór właściwy jest podany, więc to, czego nam tutaj brakuje, to opór. Ale możemy spróbować wyciągnąć wzór na ten opór na podstawie innych danych, które tutaj też sporo mamy. Mamy też między innymi tu podaną energię. Tak, wiemy, ile energii oddaje do otoczenia ten przewodnik, więc energię w tego typu zadaniach możemy użyć zamiennie we wzorach z ciepłem bądź z pracą. O tym już mówiłam wiele razy i to właściwie od pierwszej klasy, że takie wielkości, które są w dżulach, we wzorach możemy używać wymiennie, więc tutaj jeżeli mamy też podane natężenie prądu, no to jest taka szansa, że jeżeli mam natężenie i coś związanego z energią, no to szukamy wzoru, który powiąże nam natężenie i pracę.
Więc jak napiszemy sobie wzór na moc, no to tam jest wzór związany z pracą przez czas, czas też tutaj jest, ale moc dla przewodnika możemy zapisać jako iloczyn napięcia razy natężenie. No i jak sobie obustronnie pomnożymy razy T, to mamy taką postać tego wzoru. No i teraz jeszcze nie mamy napięcia, ale właśnie musimy tak tutaj wykombinować, żeby w tym równaniu był opór. Więc zamiast napięcia wpisujemy wzór na napięcie z prawa Ohma, że opór to jest napięcie przez natężenie, więc napięcie to będzie po prostu iloczyn oporu razy natężenie. Więc jak to podstawimy, to nam wyjdzie taka postać wzoru. Nie mamy pracy, ale mamy energię, więc możemy to zapisać w równaniu zamiast pracy. No i tutaj z tego równania możemy wyciągnąć wzór na opór, czyli to, co tutaj było nam potrzebne do wzoru na długość tego przewodnika. No i sprawdzamy, czy gdybyśmy chcieli z tego wzoru opór wyciągnąć, czy faktycznie byśmy byli w stanie to policzyć. Energię mamy, natężenie prądu jest i czas też, także wszystko jest, więc moglibyśmy już obliczyć, ale nie obliczamy, podstawiamy ten wzór do wzoru na długość przewodnika. Po podstawieniu wyjdzie nam taki wzór. Następnie za S podstawiamy wzór na pole przekroju poprzecznego, czyli wzór na pole okręgu. No i po tym podstawieniu mamy już wzór końcowy. Wszystkie dane, wszystkie wielkości, które są w tym wzorze, mamy w danych, więc na końcu wystarczy podstawić i obliczyć. Także to jest takie zadanie, które nie wymaga może jakiejś specjalnej wiedzy z fizyki, tylko znajomości po prostu wzorów i ich przekształcania, podstawiania jednego wzoru w drugi. Tutaj też oczywiście, jeżeli wolicie od razu obliczać, możecie sobie opór obliczyć i tu po prostu podstawić za R, ale raczej prawidłowo powinniśmy wyciągnąć wzór końcowy i na końcu podstawić i raz tylko policzyć.